Autorytety Platformy Obywatelskiej.
Dzisiaj na dole wam o poparciu Bronka Komorowskiego. Ja kurwa lubię go, bo mi kurwa stare czasy komuny przypomina. Ja to taki prosty chłopak jestem, lubię kasę, podpierdolić kogoś, jak mnie w telewizji pokazują. Tak już napierdoliłem ludziom, że uważają mnie za autorytet. A ja to zwykły burak jestem, co kilka filmów w życiu nakręcił i teraz udaję, że kuma, kurwa, co chodzi. Ale wam napierdoliłem o sobie, co? Głosujcie na Bronka Komorowskiego. Jak Bronek zostanie prezydentem, to takie typy jak ja nie zatoną, a może nawet będą mogły napierdolić wam jeszcze coś głupkowatego, ale śmiesznego. Jako stary ramol, co w życiu już widział wiele, muszę przyznać, że takiego wybryka natury to widzę drugi raz w życiu. Pierwszy to był mój serdeczny przyjaciel December, właściwie grudzień. Co wam mogę jeszcze napierdolić? No chyba, że... Ale o czym to ja w ogóle mówiłem? I dla kogo jest ten wywiad? Aha, towarzyszu Gierek, pomożemy. Zaraz, zaraz, a po co mi ten kaftan? Zabierajcie łapy się paczek, kurwa. Niech żyje bohaterski naród mongolski. Ich bin Kutz, Herr Gefreiter Józef. O, czy ja teraz będę już kobietą?